Cześć na was wszystkich bardzo serdecznie, to wreszcie kolejny filmik na moim kanale. Wybaczcie, że tak to długo trwało, ale ostatnio jestem dość trochę zabiegany, mam naprawdę mało czasu, więc mam nadzieję, że e, mi to wybaczycie. Dzisiaj oczywiście Minecraft Trick, czyli seria, która opiera się na pomysłach znalezionych w całym internecie, nie wliczając to oczywiście polskiego YouTube'a. Także z całego świata mamy tutaj, mam dla was jakieś ciekawe triki. No i dziś będzie e, dość ciekawy trik, który zaprezentuję wam, jak nazywać villagerów. Jak widzicie, mam tutaj name taga Tomek, ale zarówno na shifcie, jak i bez tego nie mogę tych villagerów naz- nazwać. Otóż jest pewien e, ciekawy sposób, który pozwoli mi e, nazwać takiego rolnika w dowolny sposób, e, podobnie też z tym małym baby villagerem, mały wariat, tak go, tak go nazwałem. Także jak widzicie, da radę, tylko trzeba mieć na to pewien e, dość ciekawy sposób, który to już za chwilkę wam zaprezentuję. W takim razie przechodzimy sobie teraz do triku, zaraz wam zaprezentuję, jak to zrobić. Oczywiście nie jest do tego wymagany tryb kreatywny, bez niego po prostu trzeba troszkę więcej cierpliwości, aby zaba- zabarykadować jakiegoś villagera. No bo tak trzeba po prostu zadziałać, żeby on się tutaj gdzieś w pobliżu nie kręcił. Musi być ustawiony w jednym miejscu i tak też e, trzeba zrobić. Zatem, co będziemy potrzebować? Oczywiście jajka villagera nie trzeba, to jest tylko po to, żeby ułatwić mi sprawę. E, oczywiście name tag i kowadło, żeby jakoś nazwać tego name taga. E, za czym później idzie oczywiście to, że villagera w jakiś e, to sposób nazwiemy. E, mogą być półpłytki, czy też inny materiał budowlany, obsydian, no i flint. E, po to, żeby stworzyć portal do piekła. Dlaczego? Ponieważ jest to główny element tej sztuczki. A oczywiście, słuchajcie, budujemy sobie e, portal. Wiem, że można do tego wykorzystać mniej obsydianu, ale już taki sobie, e, jak zacząłem budować, to taki zbuduję. No i oczywiście portal nasz uruchamiamy, on musi być włączony, jeżeli cały trik chcemy wykonać. Przed tym, e, słuchajcie, budujemy sobie taką małą celę dla villagera, po to tylko, żeby ten e, nam nie uciekł w żadnym, w żadnym z kierunków. Tutaj oczywiście dajmy jakiś dach, żeby nie mógł z tej, z tej powiedzmy naszej pułapki wyjść. No i e, z racji tego, że jestem na trybie kreatywnym, to oczywiście sobie go zespawnuję w tej mojej pułapce. Tak jak mówię, e, jeżeli oczywiście e, z trybu kreatywnego nie będziecie korzystać, to wystarczy takiego villagera złapać w taką pułapkę, obok tego postawić portal i jak to działa, już Wam pokazuję. Oczywiście dajemy również kowadło, no i nazywamy jakiegoś tego naszego name taga, powiedzmy, nie wiem, kupiec, dajmy na to, że ten villager jest dla nas kupcem. No i tak go nazywamy. Co fajne, jeszcze ciekawym trikiem jest to, żeby na przykład nazwać go tak, co on sprzedaje, czyli na przykład diaksy. No powiedzmy, że villager sprzedaje diaksy, tak się fajnie złożyło, więc jeżeli na niego najedę kursorem, to nie muszę stracić zbędnego czasu, najeżdżać się na niego jeszcze raz, e, otwierać to całe okienko, żeby zobaczyć, co on sprzedaje. Teraz przerzucamy się na Game Moda jeden e, i co my, moi drodzy, robimy? Staramy się wejść do portalu i w momencie, kiedy pojawiają nam się takie cząsteczki portalu, musimy tym name tagiem kliknąć na villagera, bo jak widzicie, w żaden inny sposób e, jakby nie, nie nadamy mu tego name taga.
Także wchodzimy do portalu, gdy już widzimy cząsteczki, klikamy kilkukrotnie, no i villager został nazwany e, Diaksy, no tak go sobie powiedzmy oznaczyłem, bo e, mówię, e, umownie możemy powiedzieć, że on sprzedaje diaksy. No i co potem robimy? Po prostu usuwamy to całe więzienie, villager może spokojnie wrócić do wioski, jakoś się w niej odnaleźć. No i jak widzicie, tak on właśnie się nazywa. E, tak jak Wam wstępnie pokazywałem, to również działa na te małe villagery, gdzieś taki mały villager powinien być, ale mniejsza o to, tutaj mamy jakiegoś rolnika, no bo ten, ten villager jest rolnikiem, mamy Janusza, e, Marcela i, i też innych villagerów, takich jak Jasio. Jasio troszkę taki zdezorientowany widzę jest. E, no ale w każdym bądź razie już wiecie, jak to robić, macie fajny trik, także korzystajcie z niego, bo myślę, że ponownie możecie nim zaskoczyć znajomych. Ja tym razem dziękuję Wam za oglądanie, jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. No i w międzyczasie postaram się wrzucać dla Was tych materiałów nieco więcej, nieco, nieco częściej, ale musicie też zrozumieć to, że w tym roku kończę szkołę i tak jak mówię, jest trochę więcej nauki niż zazwyczaj. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo e, za miesiąc tam kilka, jeżeli wszystko pójdzie pomyślnie, to naprawdę będę miał o wiele więcej wolnego czasu niż zazwyczaj. Także tyle. E, na dziś trzymajcie się ciepło, życzę miłego wieczora, no i trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.